Elowina, Elowina, to ja nie ma i my nagrywamy dalej i dalej piłkę. Teraz u mnie się zaktualizowało to i ja chcę zagrać. Żeby ja byłem tym rywale, co no. Dobra, kim będę? Dobra. Kim ja jestem? Gdzie nasza połowa? Dobra, ja nawet nie wiem. Więc, aha, tam. Dobra. Okej. Tutaj normalnie zrazu gram. Zrazu lepiej się gra. No bo lepsi. Dobra. Dobra, bierz. Dobra, plan B teraz. Jak zawsze robiłem to. <laughs> Ojej. Dobra, trochę. No jak? No ja. Jej, no i dziękuję. Czekaj, czyli nie mówcie, że ja jestem normalnie zajebistym klubem. No, nie no, nienawidzę was. O! Dobra. No jak? No i nie strzelajcie mi gola. Lamusy. Dobra. Dobra. No nie. O. No nie, no piłeczka. Dobra. Okej. Wy macie Mbappé'ego, my Wojtka Szczęsnego. No nie! Mogłem! <laughs> Ja. Dobra, no to fajnie. Wy macie Mbappé'ego, my Wojtka Szczęsnego. Dobra. Wstawaj! To nie! No! Bierz tą piłeczkę. Dobra. No nie! No, przecież my to przegramy. Ej, ale to już są jaja. Przecież jak wygrać z kimś, który ma normalnie jakieś jaja.
Ma normalnie 2-0. Jeszcze dla nich. No. Aha. No i przegrana. Ja, ale nie dało się wygrać. Dobra, no to teraz. Ej, nie wysyłajcie. No nie wysyłajcie, kto. A no ja przecież mam tylko moją siostrę, więc mam S. Dobra. Dobra, bierz. Di Maria. Dobra. No nie, no mogłeś wybić chociaż. Już będzie plus nawet jak wybiję z tą sriłę. No, no to, no. No to, no. No to srala. Dopiero co zaczynam mecz. Dopiero co zaczynam mecz. Już problemiki. No ej! No właśnie! Powinien być w ogóle karny. No ale dobra, wiem, że jesteście głupki. Strzelaj! Nie! No wy normalnie. Robicie teraz ze mnie jaja jakieś, serio. Dziękuję za motywację. Dobra, dobra. To no właśnie. No i masz tutaj żółtą kartkę. Dobra. Strzelaj! Dawaj! Nie! No nie! Mogło być chyba gorzej. No, mogło być lepiej, to ja wiem. Kurde! Nie! Co ja robię? Cristiano Ronaldo. Jest gol! W końcu gol jakiś. W końcu gol.
Subujcie mój kanał, stawiajcie like. Jak będzie ten gdzieś, dobra, dajmy 3 polubienia, zrobię kolejny film. Jak? Ja już się wysrałem na maksa, no. Dajcie mi już spokój jakiś. Di Maria! No jak? Przecież ja wybijałem. Mhm. Dobra, tara to meczyk. Dobra, biorę tak. Może wygramy, może przegramy. Pewnie, że przegramy. Dobra. Uuu, piłeczki! Dziękuję za piłeczkę. Nie! Jest! Give it up, up, up. Cristiano Ronaldo i Shui! Od małej. Ja od małego mówią mi, że jestem normalnie prawdziwy. <laughs> No, dziękuję. Ja mam dwa Polaka. No. To... No, chcieliście by... Dobra, ej, robię samobuja. XD. Ej, ciekawe, co jak zrobię samobuja. XD. Co? Co teraz zrobiłem? Co? Ja. XD. Ej, co ja zrobiłem? Ale powinien być rzut karny. Co? To tak serio działa? W piłce nożnej nie było coś takiego. Serio? To byłyby normalnie takie... O! O! Piecka! No. Jeju. Ale że co? Że serio tak się da? Myślałam, że nie da.
No serio się nie da. Że tak się da? Trochę dziwne, że tak się da. Że serio, że normalnie dziwne jak nie wiadomo co. Dobra, on zaraz i tak wybije. No bo ja wszystkich znam. Idą tu i... No jak? <laughs> Dobra. Dobra, kto... Bielik! Gdzie ty chodzisz, Bielik? Maskarę Bielik. Felipe. Myślałam, że będzie dogrywka, ale... Dobra, przejdźmy do tematu. Bielik dostał normalnie z dupy czerwoną kartkę. U mnie nawet nagranie się nie zapisało, co bardzo źle wynika. No, Bielik, Polak dostał czerwoną kartkę nie wiadomo za co. Chyba za pierdzienie pod lekcji. No i musiałam podmienić White'a, który kiedyś też był normalnie zajumnisty. No jak? Ej! Ej, oni mają cheaty. Jak? On poda, a nie, no bo ja robię, żeby podało. To potem będzie bardziej okej. Dobra. Idzie. Piłeczka, idzie. Piłeczka, idzie. O. No nie, nie mów, nie mów, ceni! <laughs> Dobra, on wybija teraz. Nie, poda. Ja! Ja kliknąłem. Chciałam C, żeby przemienić. Ja. A. No to powodzenia. To jest ostatnia rundka. Dobra. No jak? Jak? Ej, nie da się. Ej, oni mają jakieś cheaty. Mają cheaty. Co?
Mają dodatkowo cheaty? Nie no. Oni mają totalne cheaty. To ja wiem. Co? Jak? Jak? Nie da się. To już sobie wybiję. No, o kur... Palcami z ręcami. Jeszcze podaj do tego kraba. No. Dziękuję. No jak? No nie, no i teraz przegram. Dobra, okej. Gramy dalej, była reklama. A ja nie chcę tutaj cringe'u pokazywać wam. No w sumie. Co da ten cringe? Jedynie srech. Proszę! Dobra, remis. Chociaż wyremizujemy. Od małego mówią mi, że mam nienormalną głowę. Jest! Jest! W końcu. W końcu. W końcu. Nie! Ale ja się normalnie... Już myślałam, że normalnie czerwono. No. No to... Nie. To nie może być prawda. To nie może być prawda. To nieprawda. Nie, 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 nie. To nieprawda. Nie. Prawda. Wszystko prawda. <laughs> No jak? No właśnie. No ej. No oni mają jakieś cheaty, przecież to nie da się tak. Dobra, teraz to da. Teraz to da. Teraz to da. Teraz to da. Tylko nie ty. Nie, nie! Bialek. Białek. Dobra, XD. Nawet nie ma takiego imienia w piłkarskim, polskim, srolskim. O, oj, aj, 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 aj.
<laughs> Autorole. Auto. Dobra. Okej, okej. Od małego mówią mi. Nie no. O nie, już jest 90 minuta. XD, <laughs> zmieniłem wszystkich. Od małego mówią mi, że przegram ten mecz. No, ja nie mogę tak 2 minuty. Jest ten srajtal. Jeju. Dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku jutro. Ja właśnie w kolejnym odcinku może, jak będzie tutaj 5 polubień, normalnie ten, będę grał na kompie. No. Więc wszystkim papa.